Kamil w swojej klasie był bezkonkurencyjny.
Serdecznie chciałbym podziękować za wszystko.
Średnia 5,2 i biało-czerwony pasek na świadectwie. Bez wątpienia należą mu się wakacje, choć jak podkreśla, z pewnością nie będzie leniuchował 2 miesiące. Musi nadrobić trochę zaległości.
Ale i tak jeszcze będę musiał trochę popracować.
Dlaczego?
Muszę troszeczkę nadrobić materiału i powtórzyć, żeby od razu zacząć lepiej.
Ale zostawiasz sobie jakąś chwilę na wakacje.
Tak, bardzo dużo.
W klasie o profilu humanistyczno-prawnym oprócz Kamila także Miłosz może pochwalić się świadectwem z wyróżnieniem. O biało-czerwony pasek na świadectwie wcale nie jest łatwo. Poziom nauczania w trzecim liceum z roku na rok rośnie. Uczniowie muszą pracować przez 10 miesięcy.
Na pewno to jest praca w całym roku szkolnym, aczkolwiek najbardziej istotne są faktycznie ta końcówka, kiedy starania są faktycznie największe, największe są chęci, największe są ambicje. I myślę, że taka uparta walka, poprawianie takie do samego końca, bo jeszcze wczoraj dopinało się wszystko na ostatni guzik. Myślę, że to jest takim właśnie kluczem do zdobycia takiego osiągnięcia.
Spodnie na kant, mała czarna i wszechobecne kwiaty. Uczniowie żegnali dziś rok szkolny. Udają się na zasłużony odpoczynek. Jak podkreśla dyrektor trzeciego liceum Zbigniew Kościk, nauczycielom też należy się odpoczynek. Z pewnością nie będą to 2 miesiące laby, bo w szkołach rusza rekrutacja.
Nasi uczniowie dzisiaj dostają świadectwa, a my od poniedziałku nabór, więc też jeszcze troszeczkę na innych obrotach, na trochę innych falach, ale będziemy obecni w szkołach.
Nauczyciele z ostatnim dzwonkiem mają nieco mieszane uczucia. Waldemar Grabowski, jeden z najbardziej popularnych nauczycieli fizyki w mieście, zaznacza, że to dziwne uczucie, bo z jednej strony coś się kończy, z drugiej strony zaczyna się nowa przygoda.
Z jednej strony smutne ze względu na to, że coś się kończy, tak, a radosne ze względu na to, że no, teoretycznie chwila wolnego będzie, także no, na dwoje babka wróżyła.
Licealiści już nie mogą doczekać się wakacji, a z zakończenia roku szkolnego cieszą się bez względu na końcowe oceny.
Będzie wolne, będzie czas, żeby odpocząć od szkoły.
Jakie plany na wakacje?
No jakieś tam wyjazdy do znajomych, wszędzie gdzieś po Polsce pojeździć trochę. Za granicę nie mam zamiaru pojechać, będę w Polsce siedziała.
W programie Puls Miasta bezpiecznych i spokojnych wakacji życzył wszystkim zielonogórskim uczniom prezydent miasta.
W setkach tysięcy, czy nawet w milionach wydatki na to wszystko i chciałbym, żeby wyglądało wiele lepiej niż wyglądają przynajmniej.
Janusz Kubicki dodał, że to był dobry rok dla zielonogórskiej oświaty. Świadczą o tym wyniki egzaminów gimnazjalnych oraz ilość stypendystów.
Jestem zadowolony z tego, że po raz kolejny udaje nam się utrzymać bardzo wysoki poziom, jeżeli chodzi o wyniki. Jest to powód do radości, do dumy, że w naszych szkołach uczy się dobrze. Cóż, tak trzymać, jak mawiają niektórzy.
Uczniowie do szkolnych ław wrócą 1 września. Wszystkim od podstawówek po szkoły ponadgimnazjalne życzymy udanego odpoczynku.